Hej wszystkim, z tej strony sou, a to jest przegląd YouTube'ów. I jak co tydzień miałem pełno materiałów, ale w tym tygodniu zrobiłem coś nietypowego. Niektórzy z was, z was już o tym wiedzą, a niektórzy dopiero się zaraz dowiedzą, bo zacząłem przeglądać kanały z wami na live'ie. I przeglądnęliśmy tych kanałów całkiem sporo. Skończyliśmy na pierwszej stronie, czyli na ostatnich filmach, gdzieś w połowie. O, gdzieś tutaj. Na live'ie wszystko było widoczne, mój ekran, komentowałem to, więc jeśli ktoś się nie dostał, a jego film gdzieś jest tutaj w tych pierwszych filmach, to może sobie wejść, w opisie będzie link do tego live'a i na Twitchu może zobaczyć, tam było dwie i pół godziny chyba żeśmy to oglądali razem, tyle mi to zajęło dzisiaj. I zobaczycie po prostu, co o waszych kanałach sądziłem albo nie sądziłem. Myślę, że może być to ciekawe, ktoś się tam znajdzie, ja idę po kolei tymi kanałami, wiecie, więc jak ktoś ma filmik na przykład na drugiej stronie, to może sobie spokojnie przewinąć tam tu pół godziny dalej, pół godziny dalej i w końcu siebie gdzieś znajdzie nawet całkiem szybko. A teraz zabierzmy się za te filmy, które żeśmy wybrali w sumie wspólnie, bo na sam koniec zostało chyba dziesięć kanałów. Zresztą zobaczycie sobie, jak ten proces przebiegał, mówię, na tym live'ie to jest wszystko widoczne. Na koniec zostało dziesięć kanałów, z których musiałem wybrać trzy. I pokazuję już pierwszy kanał. Pierwszy kanał należy do użytkownika Nine, z tego co kojarzę, mister Nine. Co mi się w tym kanale spodobało? Bardzo fajny gameplay z Borderlands, dwóch znajomych gra, dwóch znajomych komentuje. Brzmi to bardzo dobrze, ja już wam puszczam, jak to tutaj wygląda.
Trzy waste. Robot gdzieś poszedł.
Gdzie ty, gdzie ty uciekłeś, człowieku? A, widzę, pięknie umie do ciebie szybciutko podbiec, bo cudownie widać na mapie, gdzie, gdzie się znajdujesz.
Tak. A zobacz, zobacz, widzisz, tu jest takie urządzenie i ono można travel tutaj kliknąć.
Aha, już widzę.
Ale nie, a robot poszedł do przodu. A czekaj, ja patrzę sobie, ja patrzę sobie inwentory.
Idź za robotem.
Gdzie ty znalazłeś ten karabinek?
Jak widzicie, fajnie się, fajnie dwójka znajomych gra, fajnie się dogadują. To brzmi bardzo dobrze moim zdaniem, bardzo dobrze. Jak się poprzewija ten film, ciągle, ciągle jest ten komentarz bardzo przyjemny do słuchania. Tło może szału nie robi, jest kot. Od razu plus dziesięć do popularności, jeśli są koty. Mamy dużo, mamy Guild Warsa dwa, mamy Spec Ops, Darksiders, Orc Must Die, Borderlands dwa, Battlefield. Z tego co tam przewijałem, nie wiem co, jaką, na jaką grę trafiłem, chyba na właśnie na Torchlight czy na coś też, też grali w dwójkę, albo to był jakaś strzelanka to chyba była, więc więcej z tych materiałów. Mi się wydaje, że to jest bardzo dobry kierunek dla tego kanału, żeby robić takie materiały wspólnie, bo to zawsze lepiej jest z kimś. Po prostu zawsze się coś dzieje, zawsze się coś rozmawia, śmieszne sytuacje wychodzą, trochę się pożartuje ze znajomym. I jak widzicie, materiałów jest całkiem sporo. Zachęcam do zajrzenia na ten kanał, bo jak mówię, jeśli coś oglądać, jakąś serię z Borderlands, wiadomo, że tutaj popularność bije seria tego Rocka i Roya, ale tutaj na, na tym kanale też można to, do, do, znaczy tę samą grę zobaczyć w wykonaniu innej, innej, innych dwóch osób, które całkiem fajnie sobie radzą. Zobaczmy następny kanał. Następny kanał znów Multiplayer. Multiplayer, tylko że tym razem w Guild Warsa dwa, czyli w M M O R P G. Phil, FaelQuest się kanał nazywa, nie wiem jak się nazywa użytkownik, ale gra z kolegą. Puśćmy, wybrałem jakiś randomowy moment.
No.
No, ale to już jest w sumie norma w takich M M O, że crafting musi być. Bo to stanowi w sumie spory y, przychód.
Unleash.
Nie? No i to jest fajne.
Bo w taki sposób, w jaki można zarobić pieniądze w tej grze, no nie?
Thank you, my good citizens.
No.
This should satisfy the great lord.
A skończyliśmy evencik bardzo ładnie.
That was a
Evencik skończyli i tych dwóch, tych dwóch kolegów też ciągle komentuje, ciągle ze sobą rozmawia, rozmawia o grze, jak słyszeliście, o craftingu, coś tam o broni, o postaciach, o mieście. Dużo tematów poruszają, jest to ciekawe bardzo do oglądania. Spójrzmy jeszcze na kanał użytkownika Phil. I użytkownik Phil na swoim kanale ma bardzo dużo różnych materiałów, playlist ma bardzo pełno, nie będę ich wszystkich wyczytywał, zajrzyjcie to sobie, zobaczycie. Widzów ma za to mało, nie wiem czemu, a ten materiał z Guild Wars dwa jest bardzo fajny. Spójrzmy tu, dwie strony materiałów. Tak jak mówię, warto, warto sobie tu zaglądnąć i zobaczyć. Zobaczmy yy, trzeci kanał, tu najbardziej żeśmy się zastanawiali, to jest na live widoczne, czy go wybrać, czy go nie wybrać, były tam jeszcze inne propozycje, ale ten komentarz naprawdę jest spoko, ja już to puszczam.
Boss. Ten, co był w fortecy jaszczurów.
Znów randomowy moment.
Sobie z nim pogadamy, pójdziemy do niego. Tam słyszę, że ktoś chodzi za tą ścianą po lewej stronie. Więc trzeba by uważać, ale najpierw sobie zobaczymy, co mamy tutaj. Okej, warto się rozejrzeć, czy nikt nie kampi za drzwiami i... Tak, tutaj za tymi drzwiami będzie właśnie ktoś... No właśnie, uważaj na prawo. Ktoś będzie stał za tymi drzwiami. I to będzie właśnie taka sytuacja, że o! Stał za drzwiami i mógłby nas zabić.
Naprawdę, moim zdaniem fajnie się tego słucha, całego komentarza, wiadomo, dwadzieścia dwie minuty filmu, trzeba coś gadać, prawda? A ciekawie gadać przez dwadzieścia dwie minuty i tak, żeby nie zanudzić widza i w taki sposób, nie, nie, już nie mówię o treści, tylko o sposób mówienia, ale to nie jest tak łatwo. Wydaje mi się, że tutaj ten użytkownik sobie z tym doskonale radzi. Kanał ma już całkiem spory, jeśli chodzi o ilość widzów, ilość filmów, zaraz zobaczmy, czy ma, a nie, o ilość filmów właśnie nie, właśnie filmów brakowało na tym kanale, dlatego zastanawialiśmy się nad jeszcze tam innym kanałem, który też miał mało filmów, nie, nie, niezbyt dużo filmów, ale wydaje mi się, że fajno, fajnie tego usera wyróżnić, bo coś tu mi dziwnie pachnie, że ten kanał już może, może to z jakiegoś innego kanału ktoś przeszedł na nowy, sobie zrobił. Wydaje mi się, że, że warto tutaj pośledzić tą osobę. Nie wiem, jak się, nie wiem, jak się ten użytkownik nazywa, ale, ale materiały ma całkiem spoko. I na koniec bonus. Bonus. W trakcie live'a pojawiła się osoba, która chciała, żebym przeglądnął jej kanał. Ja oczywiście spojrzałem, ale to był kanał muzyczny. To tak mi trochę nie pasuje jakby do całej idei, tak, przeglądu, bo właściwie wiecie, jak jeśli mówię o kanale, to chodzi mi o takie coś, że subskrybujecie ten kanał i to już jest, wiecie, taki na kanał, który warto fajnie często zaglądać i tak dalej, a jakoś słuchanie muzyki No, wiecie, no. No i dlatego, dlatego stwierdziłem, że nie będę tego kanału osobno w tych trzech kanałach tutaj wyróżniał jakoś specjalnie, ale dam go jako materiał bonusowy, bo ten użytkownik, który się nazywa mister Paul. mister Paul ma całkiem sporo fajnej muzyki tutaj, znaczy fajnej jak fajnej, fajnej to jest pojęcie względne. To jest remix, tych materiałów jest tu całkiem dużo, jeśli ktoś chce, jeśli ktoś chce sobie posłuchać, to oczywiście. To jest oczywiście Polak. Może komuś się przyda na przykład muza do jakiegoś, szuka podkładu do swoich filmów, do jakiegoś swojego tego, do frag movie czy coś takiego. Myślę, że, że jeśli tu znajdzie jakiś track fajny, to może się z tym użytkownikiem na pewno dogadać, żeby go wykorzystać w swoim filmie na przykład. No. A może coś specjalnego do intra wam zrobi. Nie wiem, nie wiem. Wejdźcie na kanał, posłuchajcie muzyki, zagadajcie do autora, jeśli wam się spodoba i, i macie jakiś pomysł, jak ją można wykorzystać w swoich materiałach. I to by było na tyle, bo to już jest ostatni kanał. Mam nadzieję, że wam się te kanały, które dla was przygotowałem, wam się spodobają. I tak jak mówię, na live'ie był ten, na live'ie je przeglądałem i spokojnie możecie sobie na tego live'a, na tego live'a wbić, zobaczyć, jak to wszystko wyglądało od mojej strony. To by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień w niedzielę. Nie pytajcie kiedy, za tydzień w niedzielę, zawsze w niedzielę jest przegląd, już się tak przyjęło. Pa, pa.